Hej, witam na moim kanale. Dzisiaj otworzymy serię Moji Pops Adventure. Takie tutaj są takie, o, niespodzianka. I tutaj jakiś domeczek. Tutaj taki. Zobaczmy, co tam jest w środku. Mamy tutaj książkę Moji Pops. Zobaczmy, co tam jest w środku. Takie, to tutaj jest taki świat Moji Pops. Tutaj jest taki. A na drugiej stronie tutaj, że można zmieniać buźki. Coś tu wychodzi.
Naklejki.
Naklejki tutaj są takie. Takie i taka. Odłożymy. Dalej jest takie, że tutaj jest taki listek i to też zmienia się buźki. O, tutaj są różne te kluby tutaj są.
Tu są różne zadania do zrobienia.
A tutaj jest taki domek Moji Pops.
Usiądź.
A tutaj też jest domek Moji Pops. Zimowy. A tutaj jest taka glam chyba Moji Pops. Tutaj są ślady dinozaura.
I trzeba rozwiązać zadanie.
Tilesa. Trzeba rozwiązać zadanie. Tutaj jest taki...
Tu trzeba zrobić po cyferkach i wyjdzie obrazek.
Tutaj jest
Tu mamy kolejne zadanie, do których są dołączone naklejki. Tu musimy znaleźć różnicę. Tu jest jakiś wielki domek.
Moji Pops.
O.
A tu jest rozwiązanie zadań.
I tutaj są jak...
A tu mamy całą serię Moji Pops.
Tak.
Zaraz otworzymy, zobaczymy, co jest w niespodziankach.
W środku. Zobaczmy najpierw taką niespodzianeczkę. Że tam coś, jakaś... A tutaj drugie. Już widać, co tam jest.
I tu jest woreczek na Moji Pops.
Otwieramy. To plecak! Trafił nam się plecaczek. Tak wygląda. A jaką ma buźkę? O, potem całuję. O, jaka słodziutka. Włożymy? Odłożymy. Teraz drugiego. O.